Siemka, z tej strony Major, a to jest drugi odcinek serii odcinków rekreacyjnych World of Tanks, poradników, nazywajcie to sobie jak chcecie, ja to nazywam mm, rekreacyjne odcinki. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie Super Hellcatem. Nagrodą za staż, po pierwszy raz nagroda za staż pojawił się w dwa tysiące dziewiętnastym roku albo osiemnastym, nie pamiętam dokładnie. I od tego czasu dużo ludzi go na pewno zdobyło. A ile osób go zmarkowało? Czy jedna, czy dwie, czy trzy, trzy biegłości? Tego nie wiem. Wie, na pewno wiem, że ja na tym pojeździe wbiłem dwie biegłości. Oczywiście ze względu na swoje mm, parametry, o których powiem w tym odcinku, nie są jakieś wygórowane na niego wymagania na biegłości. Też chciałem was prosić o zostawienie subskrypcji, łapki w górę, dzwoneczka, aby być na bieżąco z każdym kolejnym filmem i komentarzem. A teraz bierzmy się za ten odcinek. Pierwsze chciałem wam też pow- powiedzieć, że jeżeli chodzi o ulepszenia polowe, to ich nie posiadam. Dlaczego? No właśnie, ponieważ jeszcze nie mam tyle expa zebranego, ile potrzebuję zebrać, aby ten czołg maksować do ulepszeń polowych. Po prostu. Rozumiecie, o co mi chodzi. Kolej, dobra, kolejną rzeczą jest tak. Parametry dwieście czterdzieści średnich uszkodzeń. Myślę, jak już, jeżeli chodzi o siódmy tier T D K, to myślę, że dwieście czterdzieści uszkodzeń to jest trochę mało. Mogliby dać dwieście osiemdziesiąt, byłoby ok, ale spójrzmy na to z drugiej strony. Byłoby dwieście osiemdziesiąt uszkodzeń średnich, te dwie czy trzy setne sekundy szybciej by ładował. dwieście czterdzieści średnich uszkodzeń, co daje nam ładowanie z tym, co ja mam sześć przecinek sześć dziesiątych sekundy, czyli delikatnie ponad sześć i pół sekundy jeden pocisk. To nie jest jakoś zbyt długo, ale powiem wam tylko tyle, że na takiej sto czterdzieści mam na przykład pięć przecinek trzy i trzysta dwadzieścia uszkodzeń. No ale nie porównujmy dziesiątego tieru do siódmego, bo to nie ma sensu. Dalej. Szybkostrzelność, blisko dziesięć pocisków na minutę. Średnia penetracja sto sześćdziesiąt siedem i to w tym pojeździe bardzo kuleje, to jest sto sześćdziesiąt siedem penetracji. Dalej. O, prędkość obrotu działa. No bardzo, ale to bardzo długo się obraca wieża, więc to jest fatalne. Opuszczanie armaty minus dziesięć, super opuszczanie armaty, ten czołg sobie radzi na każdej mapce. Czas celowania. <clears throat> Lekko ponad półtorej sekundy. Powiem króciutko, że to jest bardzo przyjemny czas celowania, bardzo fajny czas celowania. Dalej, celność zero trzydzieści cztery. No, Celność to nie jest najlepsza, ani też nie jest najgorsza. Na pewno ten czołg trafia. Może nie każdy pocisk, ale większość pocisków trafia. Jak jest jakaś trudna sytuacja, to wtedy często nie trafi, ale są sytuacje, w których trafia, ale to jest czasem. <clears throat> Dalej. D P M dwa tysiące sto osiemdziesiąt dwa. Myślę, że to nie jest słaby D P M, jeżeli chodzi o siódmy tier. Ale no... troszkę mógłby być lepszy, przyznam. Jest fajny, ale mógłby być lepszy. <clears throat> O żywotności nie będę mówił, o pancerzu, bo to jest papier. Jeżeli chodzi o mobilność, to masa dziewiętnaście ton. Obciążenie maksymalne dwadzieścia dwa. Moc silnika czterysta sześćdziesiąt, moc na tonę jest dwadzieścia trzy. I powiem wam króciutko, naprawdę czuć te dwadzieścia trzy to konia na tonę. Prędkość maksymalna siedemdziesiąt dwa, co prawda nie, nie rozwija się tak prędko, bo jeździ pięćdziesiąt sześćdziesiąt, ale jest szybki w miarę. Znaczy, jest bardzo szybki. Może nie tak jak kołowiec czy niemiecki Bulldog ósmego tieru, czy inne Gliszajty siódmego tieru, ale jest naprawdę szybki. Prędkość obrotu zawieszenia, no trochę wolna, ale i daje radę. <clears throat> Maskowanie. No, bazowo maskowanie jest średnie, ale yy, z takimi parametrami, jak ja tu mam, na przykład skrzynka kolik, na której nie gram, bo po prostu nie chcę. Y, tutaj braterstwo broni jeszcze nie mam. Umiem z, mask z perkiem maskowania, z kamuflażem i siatką maskującą. Y, stacjonarnie pojazd ma kosmiczne maskowanie, a w ruchu ma słabe maskowanie, dość słabe. Dalej, wykrywanie. Z lornetką ma czterysta siedemdziesiąt osiem metrów zasięgu widzenia. To najgorzej nie jest. Perki, co widzicie. Prawie trzy perki. Może nie jest jakoś tu dużo, ale no lepsze trzy perki niż tam jeden czy dwa. Wyposażenie: dosyłacz, lornetka, siatka i dyrektywa na, na szybsze ładowanie. <clears throat> Wyposażenie amunicja pięć pocisków H E. Naprawdę nie wiem, dlaczego ja tutaj jeszcze to trzymam. <clears throat> Ale trzymam. Zwiększmy poziom pocisków A P, bo one mi się nieraz skończyły. Dwa pociski H E myślę, że wystarczą. Jeżeli chodzi o wypos-, o materiały eksploatacyjne, to widzicie, więc nie muszę chyba nic mówić. Więc co, więc nic nie zostało, tylko do bitwy iść. sześć minut, po raz kolejny sześć minut opierdzielenia o tym czołgu, o tym Super Hellcacie. Mapa lotnisko ósemki. No, nie jest to najgorsza mapa, ale też nie jest najlepsza. Po prostu.
Myślę, że ten czołg jest w stanie tutaj zrobić dobry wynik, bo czołg sam wyniku nie zrobi. Ten czołg przy naszej pomocy zrobi dobry wynik. I myślę, że jeżeli będą wyjeżdżać, to zrobimy dobry wynik, a jeżeli nie będą wyjeżdżać, no to będzie ciężko z wynikiem, ale coś to tysiąc uszkodzeń, żeby zrobić. Wiem, że to niby nic, ale no przy, przy losowaniu na ósemkach, gdzie ten czołg jeszcze ma mało penetracji na zwykłym pocisku, to trochę jest mało jednak. To jest w miarę dużo, tysiąc uszkodzeń. Chociaż to i tak nawet nie są wymagania na pierwszym biegu, się brakuje, ale średnia penetracja tutaj to jest sto sześćdziesiąt siedem, tak jak mówiłem wcześniej, a na goldzie wynosi dwieście dziesięć. No, jeżeli chodzi o golda, to mogło być gorzej, mogło być lepiej. Nie możemy narzekać na bo dwieście dziesięć penetracji, to nawet niektóre tedeki ósmego tieru nie mają na, na goldzie, na zwykłym pocisku. A co dopiero na goldzie. Na goldzie są czołgi, które mają po sto dziewięćdziesiąt parę penetracji, no. Ja jestem graczem, który no... Dobra, staniemy sobie tutaj. Będziemy wtedy mieli przestrzał na to tutaj. No co prawda ciężko może tu trafić, ale wierzę, że trafimy. No nie, gdybym to wcześniej stanął. Hmm, gdybym nie podjeżdżał, to by lepiej było, ale przynajmniej wiemy, że coś, coś wykryliśmy. To nie jest to, co chcemy, ale coś przynajmniej wykryliśmy. Mamy pierwszy przez, piękny przestrzał na Patriota, ale pięknie, dwieście dwadzieścia osiem. <clears throat> Bez celowania zbytniego. Ten Tiger dwa naprawdę nie wiem, co on chce tam osiągnąć. Su sto dwadzieścia dwa czterdzieści cztery. Jest przestrzał? A no nie ma, to się cofnę. Bo nie ma, bo nie ma sensu, aby się nie cofnąć. Niech mi się zaś... Poczekam, aż mi się włączy siatka. Wtedy będzie super. dwieście czterdzieści, pięknie. <clears throat> I widzicie, już mamy czterysta. To się tylko wydaje, że to długo ładuje, ale to jest naprawdę w miarę szybki D P M. Tylko <clears throat> w sytuacji, gdy trzeba już strzelać, przydałoby się co dwie trzy sekundy, no to to jest trochę długo, ale w takich sytuacjach teraz jesteśmy, to jest naprawdę bardzo przyjemne strzelanie. <clears throat> Na przykład przeciwko takiemu oni. Czy Tigerowi dwa. Właśnie. On stoi, my kończymy przeładowanie i on... A dlaczego ja dostałem spota? Może mi to ktoś wytłumaczyć i nie oni za trzysta jedenaście. Tylko się zastanawiam, od kogo ja dostałem spota, bo nie mógł mnie na pewno spotnąć Oni, tylko raczej bardziej mógłby mnie spotnąć jakiś inny pojazd, chociaż zastanawiam się jaki, ale zmienimy sobie może na Golda, bo będzie problem z przebijaniem Oni. A ja nie mam zamiaru się męczyć z przebijaniem Onika. Bardziej bym wolał jednak... No, dwieście dziesięć penetracji nie, nie gwarantuje nam przebicie, ale dlaczego ja, dlaczego ja jestem, dlaczego on mnie o nim nie widzi? Przecież ja mam kosmiczne maskowanie. To mnie teraz zastanawia. Ale trudno, no widzi nas, to widzi. Dobra, zjedźmy sobie i jedźmy sobie troszeczkę do przodu. Mam dziewięćset uszkodzeń, jeden pocisk przyjęty, chociaż nie wiadomo dlaczego, skąd mnie on wykrył, naprawdę. Nie mam pojęcia, co mnie mogło wykryć. Nie będę się do Plutonu chodził, chłopie, chyba cię porąbało. <clears throat> Na razie nie mamy spota, jedziemy szybko, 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 szybko. Chociaż... Oh, shit, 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 shit. Przejedziemy tak jak szybko jak wariat, ale damy radę. Su sto, Su sto, Su sto, Su sto, przepraszam, to jest I S U sto pięćdziesiąt dwa. Dobra, przy... przyłożmy mu jeden pocisk, damy radę drugi. Mało braku by, mało brakowało i byśmy mu przydzwonili, ale... Aj, ding. Trafiłem, ale się dingłem. Przydałby mi się pociski premium, szkoda, że... Nie wiem, ile ten czołg, jaki ten czołg ma D P M. Załaduję sobie golda, bo nie mogę go przebić od przodu. Nie wiem dlaczego. Po prostu brakuje mi penetracji, taka jest sprawa. O, teraz wyszło pięknie. I myślę, że teraz mogę podjechać do przodu bardziej agresywnie, bo widzę, że sojusznicy przejęli tamtą rzecz, więc mogę sobie troszeczkę agresywniej podjechać. Oczywiście nie jakoś bardzo agresywnie, ale na pewno troszeczkę agresywniej. T cztery czterysta, no. Pięknie, dwieście czterdzieści, tysiąc sześćset już mamy. <clears throat> Pięknie. T dwa dziewięć wylewa jak debil, a ja przyjmę pocisk od T cztery czterysta. T trzydzieści czterysta, przepraszam, T cztery czterysta. A nie trafiłem. Hmm. Prawda, nie mam najwięcej P W, ale mam wystarczającą ilość, żeby przyjąć przynajmniej jeden pocisk, ale E dwa pięć go wydoi, szkoda.
G G. <clears throat> Pierwsza bitewka bardzo fajna. Dobry damage, tysiąc osiemset uszkodzeń. Przyjemny wynik. Może to nie jest dwa trzy tysiące uszkodzeń, ale no tysiąc osiemset na ósemkach siódmym tierem nie jest fajnie zrobić, ale na pewno plusem jest to, że wyjeżdżali pod działo. Bardziej wyjeżdżali pod działo i na pewno to jest plusem. Tam troszeczkę miałem problemy z przybijaniem tego ósmego tieru po garnku, ale to jest nie wina mojej penetracji, bardziej to, znaczy to nie jest wina mojego celowania, bardziej penetracji i piękny wynik na ósemkach, trzeci damage w teamie, bardzo ładnie. Losowanie jest bardzo dobre na piąte tiery, wręcz najlepsze jakie może być. I oczekiwanie na wczytywanie graczy. No, zazwyczaj wczytuje się sekundę, dwie przed odliczaniem, ale dla mnie jakoś to zbytnio dużego problemu nie ma. Oczywiście nie chcę być wczytywany, jak się już bitwa wczyta, wolę przed wczytywaniem bitwy. Natomiast nie narzekam. Wracając do bitwy, losowanie jest bardzo fajne, idziemy na kampę oczywiście. Ile artylerii? Po dwie. Oh shit, uff, będzie bitwa między artami. Tutaj też. Czy Amerykań, tfu, czy niemiecka, czy rosyjska lepsza. Oczywiście każdy wie, że niemiecka akurat w naszym przypadku jest lepsza, ale mm, pełni obrotową wieżyczkę, ale film o niej w przyszłości. Ja sobie tak obmyśliłem plan, aby, no oczywiście nie powinienem teraz tego mówić, ale obmyśliłem sobie plan, aby nagrać film o każdej artylerii w grze. Czy to jest szósty, czy to piąty tier. Niestety trafiłem teraz w gąskę, co trochę mnie martwi. Nie to, że trafiłem w gąskę, lecz bardziej to, że zostałem wykryty dziwnym, niewiadomym sposobem. To mnie bardziej martwi, bo nie powinien być wykryty. Ale teraz, nie no, myślałem, że ten pocisk przeleci nad nim. Wow! Ale udało się spowodować tak, że nie przeleciał. Że trafił. Dobra, no ten, ten, tym głupim giniesz. Nie będziesz uciekał. sto osiemdziesiąt pięć damage'a. Nie ma chłopa. Był, ale się zmył. Był, ale zdechł. Był, ale zdechł. Taka jest prawda. Ten T sześć siedem jakby podjechał. Cholera, no nie no. Hmm, gdyby ten E, E, E L C ktoś wyspotował, to bym miał przestrzał, no ale... No, średnio, no. Ja stoję tutaj z tyłu, bo ja wiem, że ja muszę kampić. Jak podjadę, to zginę.
Ani nie streamuję. Ani nie nag-, znaczy nagrywam, ale ani nie streamuję, ani nic. I dostaję blinda, który trafia. Przecież to, to powinno być karalne, dosłownie. Ale bo przydzwonił mi ten E L C bis. Chcę mieć na niego przestrzał znaleźć, ale no... Trudno mi znaleźć. Dobra. Podjadę sobie te... No, już nieważne. Kogo G W Pantera zabiła. Chłop se blindnął dla ciekawości, czy trafi. No i mu to weszło. Tylko nie tak jak powinno. A T piętnaście, a to nic. No i niedobrze, wykryje mnie. Chyba że nie, nie wykrył mnie. To, to dobrze. To dobrze, że mnie nie wykrył. Bardzo dobrze wręcz. Już teraz trochę podwyższone ryzyko dostanę spota, ale walić. Tutaj się ustawię, aby po prostu nie było tak, że dostaję spota i... Co? Nie może mnie nikt wykryć. Nie wykryli, bo musieli, ale ogólnie rzecz biorąc nie wiem, gdzie jest T sześćdziesiąt siedem i tego się najbardziej obawiam. Jeżeli bym wiedział, gdzie jest T sześćdziesiąt siedem, to po prostu bym podjechał, ale nie wiem, gdzie jest. I naprawdę nie chcę się jechać w duże, duże gówno. Chociaż on jest za te osiem P W, ale no... Hmm. Chyba, żeby... No. O cholera, no i nie chciałem i mam. Mam tego, czego nie chciałem. Tutaj jestem bezpieczny, o ile nie... A, nie, nie ma przestrzału, super. Nie ma chyba przestrzału, jestem tu bezpieczny, to bardzo. Schowajmy się, zniknijmy. I powolutku jedźmy, aby... I raz. I piękniejszy jest. I dwa. No chyba cię głowa boli, że mnie, spo-, że mnie wyspotował. Nie miał prawa mnie, nie miał jak mnie wyspotować, od tego zacznijmy. Tutaj nie się nie wychylę, bo tu... Też no właśnie... Wychylenie się tu jest najbardziej, najmniej szokujące. Cholera! Żebym nie, żebym nie zatonął. Aj no, najgorzej. Dobra, podjadę tutaj sobie z powrotem.
I krzaczory. Czegoś tu nie widać. Na razie nie. No to jedziemy, podjeżdżamy dalej. O, V. Ale... No nie wierzę w to, że ten gościu mnie trafił. Nie, nie zdążę się schować przed Super Hellcatem. A jednak zdążyłem, dobra, zdążyłem się naksować, super. Ta V K trzydzieści zero jeden H. O, ale zrobiłem, ale teraz głupotę zrobiłem, o cholera. Ale teraz głupotę bym zrobił, bym zginął. A i przyjąłem pocisk od Super Hellcata mocno niepotrzebnie, no bardzo mocno niepotrzebnie. Nie macie, giniesz. Trzeci frag. Myślę, że jeżeli chodzi o zdobyte fragi, bitwa jest udana. Jeżeli chodzi o damage, to tak średnio, ale no jedź, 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 Super Hellcatem, jedź, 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 Super Hellcat, no. <clears throat> Bitwa, jeżeli chodzi o damage, mogłaby być lepsza, ale jeżeli chodzi o coś innego, to uważam, że jest ok, ale... Cholera, ale to dziwnie jeżdżę teraz, no mega dziwnie. Jadę tutaj, dobra, prosto, prosto, prościutko, aby nic nie było. A, super, dobra. No i problem taki, że dobra, nie mam mnie wyeksplodować jak, ponieważ jestem tutaj, w miejscu, w którym nie ma prawa mnie zobaczyć, ale no... Cholerka. Pięknie, cztery, czwarty frag, super. Czwarty frag, pięknie, tak się gra. Nasza arta cztery fragi i arta... Tfu. Nasza arta cztery fragi i ja cztery fragi, jesteśmy... No komenda, no, no, to nic. Brawo arta. Tra- ładny strzał się jej trafił. Pięknie, pięć fragów, dziewięćset sześćdziesiąt trzy uszkodzenia. To prawda, bardzo ładna bitwa, jeżeli chodzi o zdobyte, o zniszczenia. Jeżeli chodzi o fragi, yy, damage, no to taka średnia bitewka, ale jest pięć fragów, jest po prostu. Zabiłem z tym G Panterą dwie trzecie drużyny przeciwnika, po prostu po pięć fragów zrobiliśmy. sto tysięcy, nawet nie wiem za co dostałem tyle kasy. Super. czternasty poziom kończony, osiemdziesiąt osiem k na plus.
Nie zrobiłem jakoś dużo uszkodzeń, bo zaledwie tysiąc, ale zrobiłem pięć fragów. Co też się liczy wysoko. I po prostu brawo ja. Dobra bitwa, jeżeli chodzi o fragi. Słaba bitwa, jeżeli chodzi o damage. Pierwsza bitwa dobra, jeżeli chodzi o damage. Słaba, jeżeli chodzi o fragi. Drugiej bitwy komentować nie będę, po prostu wytnę ją, bo była bardzo słaba. <clears throat> Ale statystyki z dzisiaj. osiemset uszkodzeń to, mm, to jest spowodowane tym, że grałem artylerią. Półtora fraga, no to tam to jest nic. I dziś, yy, biegło z dzisiaj to jest osiemdziesiąt procent, czyli delikatny progresik jest. Dobra, nie będę grał więcej bitew Super Hellcatem. Dzięki za obejrzenie tego odcinka, tak jak mówiłem wcześniej, nie, wcześniej subskrypcja, łapka w górę i dzwoneczek i komentarz. I papa. Pa.